Siemanko ludziska, witam wszystkich, witam na pierwszym filmiku, w którym opowiemy sobie o eventach, które pojawiły się e, dzisiaj. Będzie to pierwszy filmik mój jako członka Free Fire e, Creator Europe programu. E, wbijamy do gierki i pokażę Wam, o co chodzi. E, pierwszy z nich właśnie wyświetla nam się na ekranie, jest to K O Night Fist and Emote Awesome Faded Wheel, czyli będziemy mieli losowanko. Do zgarnięcia mamy pięści K O Fist oraz emotkę More Practice. Do zgarnięcia jest jeszcze oczywiście jakiś awatar, banner, skrzyneczka z Beach Loot Crate'em, skrzyneczka z Falco, skrzyneczka z mister Wagorem Pingwinkiem, Karma, fragmenty do Kla, fragmenty do Cuba. I pierwszy spinik mamy za dziewięć diaksów. Ja jestem szczęśliwcem, który ma akurat tyle diaksów, więc zaspinuję sobie raz z wami. No i ja otrzymałem banner. Dobra, i teraz przechodzimy do następnego evenciku. Jest za jedną gierkę mamy do wygrania kartę na trzy dni z ogniskiem. Za trzy gierki mamy dwa tikety do Gold Royala i za pięć gierek mamy kartę do zmiany niku. Więc teraz razem może sprawdzimy, w których e, trybach będzie nam zaliczać tę misję. Mój składzik już jest gotowy, Dinusie w lobby i sprawdzamy, czy e, zaliczy nam mecz z Rankedzika.
O!
Biegną do lewej w ogóle.
A. Nice. No daleko. Nice.
Play with friends, zaliczony, dobra. Spróbujemy teraz zagrać Clash Squad Rankedzika. Zobaczymy, jak pójdzie teraz.
Pomoże ktoś?
Leży jeden.
Lewa. Trzy.
Dwa na trzy wbite. Dobra, zobaczymy teraz, czy zaliczy nam trening.
Okej. Kraju, plecy masz.
<laughs> Co to? Nie zaliczył.
Nie zaliczył.
Dobra, teraz spróbujemy klasika Battle Royale. Mecz trzeci zaliczone, jeszcze dwa. O Jezu, to wy do nich strzelacie.
Nie zrobił.
Klasika C S też zalicza. Jako ostatni meczyk lecimy z Clash Squadem na Bermudzie.
Oro robi.
Że zaliczyło wszystkie Clash Squady, klasiki i ja już mam pięć na pięć.
Mhm.
To wszystko na dziś, ludziska. Widzimy się przy okazji następnego filmiku. Zachęcam do klikania e, tych wyświetleń, klikania łapeczek, ponieważ e, im więcej wyświetleń, tym więcej uda nam się ugrać kart i e, diamencików i co za tym idzie, będzie więcej turniejów.